Szanowni Państwo, nazywam się Kononowicz Krzysztof. Chcę bardzo serdecznie zaprosić młodzież wszystkich z zagranicy na odwiedzenie całej Polski, a zwłaszcza Białegostoku i okolic Białegostoku, Warmii, Suwałk, Augustów, Drohiczyn i tak dalej. Gdyż mamy tereny piękne, e, mamy tereny piękne, zielenia, mamy puszcze Białowieży i żubry, koniki, e, łosie, wszystko mamy tutaj. Tykocinie, stary zamek mamy, Białystok, katedra, Pałac Branickich, stary kościół w Starosielcach jest, <clears throat> przedwojenny, tam gdzie ja mieszkam. Teraz e, e, tą e, aj, niewodnice kościelne. Kościółek jest ładny, piękny. Klasztor, klasztor też. Suwałka, Suwałki, jeziora, kanały, wszystko. Augustów. Jeziora też kanały. Drohiczyn. Kurię można zwiedzać. Bardzo ładna kuria w Drohiczynie. Brańsk. Stary zamek. Warmia. Jeziora. I nie tylko jeziora, ale i buty, budynki po niemiecku można zwiedzać. Wszystko jest. Święta Lipka. Klasztor ładny. Jak się objawiła Matka Boska. Kętrzyn. Forty po niemieckie. Jak przebywał, gdzie był Hitler, gdzie wszystko. E, Osowiec. E, bun bunkry po niemieckie też są. I, i, i rosyjskie są. Też można zwiedzać. Dużo, bardzo piękny Białystok, śliczny miasto. I bardzo serdecznie, młodzież kochana, nie wyjeżdżajcie. Tylko można tu u nas, w Białymstoku. Teraz robi się remont. Eee, będziemy mieli też bardzo pięknie. Na Dojlidach. Eee, plażę będzie na Dojlidach. Bardzo e, mamy e, Wasilków.
Mamy jeszcze inne tereny. Pięknie, piękne w Białymstoku. Mamy różne tereny miast, gmin, powiatów województwa podlaskiego. Bardzo piękne są. I ja bardzo proszę was, kochani moi, przyjeżdżajcie za granicę, do Polski, odwiedzajcie. Bądźcie w Polsce, nie zdradzajcie Polski. Bądźcie u nas, że trzeba zakłady budować, ani rozwalać, tylko trzeba budować. Trzeba, żeby wy, jako młodzież, następcy nas, żeby Polska kwitła w siłę, tak jak Jarosław Kaczyński powiedział, zjednoczmy się wszyscy razem. Nie potępiajmy, nie wyzywajmy jeden jednego, nie przezywajmy, nie lejmy w mordę, tylko jeden, jeden jednemu pomagajmy. Tak jak Matka Boska powiedziała, jak Pan Jezus powiedział. Otwórzmy serca jeden do jednego. Otwórzmy drzwi. Nie zamykajmy się. Nie bójmy się jeden jednego. Nie bójmy się, że przypuśćmy X mieszka na Bojarach, a Y mieszka w Starosielcach. Albo odwrotnie. Że Y mieszka gdzieś tam na Piastach, albo na e, Pieczurkach, albo na jeszcze na jakimś osiedlu, a X mieszka gdzieś tam na Kleosinie czy gdzie. I żeby jeden jednego człowieka nie, wiedzi, nie, nie wiedział? Jak to tak to jest? Teraz mam prośbę do kobiet. Kochani moi, nie bądźcie zazdrośni o nas, bo my was nie zdradzamy. Tylko jak wyjdziemy za was za mąż, weźmiemy was, ożenimy się z wami, to my was kochamy z całego serca, z całej duszy. I my, bo wy kobiety bez nas nie możecie żyć, a my bez was. I kochajmy się nawzajem. Miłujmy się, jak Pan Jezus powiedział. Bracia, siostry kochane, miłujmy się nawzajem. Kochajmy się, jak ja was umiłowałem. Bądźmy, idźmy tą drogą, którzy nakazali trzy osoby boskie. Bóg, Pan Jezus, Matka Boska. I chcę powiedzieć dla kobiet, dla dziewczyn, jeżeli chłopak pójdzie do kolegi, do koleżanki gdzieś tam, to już nie bójcie się, że chłopak zdradza was. Może za jakąś potrzebę poszedł, może poszedł e, coś wypożyczyć, może coś trzeba pomóc, żeby poprosić. Bo wy kobiety wszystkiego nie umiecie zrobić. Wy tylko umiecie zrobić takie, wsadzić dla nas, dla mężczyzn takie szydło ostre, niedobre, takie pieczące szydło, że myślicie, że my już jesteśmy takimi, yy, że wszystkich was zdradzamy. Nie. Nie zdradzamy. My was kochamy. Z całego serca. Z całej duszy. Choć ja jeszcze nie jestem żonaty, kawalerem jestem. Ale wiem, co to e, rodzina zamężna, co to dziecko, co to e, jak trzeba wychować, jak trzeba opiekować się i tak dalej. I szano- kochani moi, młodzież dorastająca, ja bardzo was proszę z całego serca, jak pobierzecie się razem, to żyjcie w zgodzie, żyjcie w miłości. Na zakończenie chcę was pobłogosławić. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech was Bóg błogosławi i Maryja Panna Święta. Dziękuję.